Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko, a więc dzisiaj o tym, czy warto aktualnie sprzedawać skrzynki, w sumie niekoniecznie, bo dzisiaj bardziej o skinach i o naklejkach. O skrzynkach może sobie też coś dogadamy, ale raczej to nie będzie ten temat główny dzisiejszego filmu, więc co, zaraz sobie o tym pogadamy. Na szybkim wstępie, najlepsza strona do wymiany swoich skinów SkinsMonkey. Darmowe $5 z kodem ELzard przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Plus do tego strona nie cen naklejek, przez to wymienicie naprawdę ładne bronie z craftami. I tych craftów ten stronce jest naprawdę multum, więc można sobie czegoś fajnego poszukać. I to jest też fajne, żeby sobie zarobić na przykład, bo możecie sobie wyjąć naprawdę jakieś drogie crafty, a często takie są, bo one są wliczane w tą cenę. I sprzedacie potem dużo, dużo drożej na rynku Steam. A jak ktoś po prostu lubi crafty, to po prostu coś fajnego sobie do pogrania wyjąć, zawsze spoko opcja. Plus do tego przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 dostaniecie darmowe 35 dolarków. No i zapraszam również na filmiki z G4Skins i z Hellcase'a z kodem ELzard wbijać szefy. Rozdaję wam darmowe skinki co odcinek. Więc tak, jeszcze sobie tutaj odpaliłem Steam Chartsy, które po prostu będą służyć tak lekko do pomocy. Będziemy się troszkę tutaj sugerować liczbą graczy, jaka jest aktualnie i jak to się wszystko tutaj nam przede wszystkim rozwija. Więc tak, przejdziemy do skinów. Generalnie ostatnio właśnie kupowałem, bo mi zszedł teraz już ban, też świeże info, już nie mam bana wreszcie, więc kupowałem wam dużo skinów na odcinki, które wam rozdaję. I zauważyłem dużą tendencję wzrostową wielu skinów. Jest to oczywiście spowodowane kilkoma rzeczami, na przykład hypem na CS-a, lekkim wzrostem po niektórych skrzynek i tych starszych, więc lekko skrzynki odbijają, skiny ze skrzynek też lekko lecą do góry. Właśnie tym samym, dlatego też, że hype jest, to również wpływa na te ceny. Wiadomo, niekoniecznie zawsze i niekoniecznie musi to super wpływać, że jest więcej graczy, równa się też więcej właśnie pieniążków, czyli że więcej kosztują. No ale zobaczcie na przykład, no tutaj last 30 days, no minus 0,01, więc tyle w sumie co nic. I zobaczcie, te liczba graczy jest naprawdę duża w tym sensie. Wreszcie CS nam żyje. Po prawie 1,5 miliona graczy jest w piku tutaj w grze, no 1 400 000, 1 350 000, no troszkę to jest naprawdę duża liczba już, jak na martwą grę, jak to się mówi, no która, no nie oszukujmy się, nie jest martwa, no jak tutaj weźmiemy sobie na Steam Chartsy, no to Counter-Strike tutaj topuje i na przykład taką dotą jest dużo, dużo wyżej, więc to wpływa właśnie na ceny na przykład tutaj, jeżeli chodzi nam o nasze skiny. Więc generalnie moja opinia o skinach jest teraz taka. Czy warto to teraz sprzedawać? Generalnie te skiny jeszcze mogą lecieć. Generalnie sytuacja cała zależy od tego, jak będzie wyglądać stan graczy i rozwijać się będzie CS. Jeżeli będą dobre zmiany wprowadzane, jeżeli Counter-Strike zacznie likwidować liczbę cheaterów, jeżeli zacznie dawać tryby, komendy na przykład do konsolki, których też brakuje wielu, a to jest bardzo proste, i takich innych rzeczy, naprawiać bugi, Na przykład piksela się da wskoczyć na skrzynki i tak dalej. I tak ta liczba graczy się albo zatrzyma, albo się jeszcze rozwinie. Bardziej mi się wydaje, że się może jeszcze rozwinąć, to nie jest jeszcze maksimum. Tak naprawdę wiadomo, Major bardzo podbił liczbę graczy i to, że jeszcze nie ma w ogóle promocji, też jest ciekawe, ale to nie dzisiaj. Więc Major bardzo podbił liczbę graczy, ale a propos tego tu wszystkiego, jeszcze ta liczba graczy może się podreperować i naprawienie bugów, wprowadzenie po jakimś czasie operacji, wprowadzenie nowych trybów, wprowadzenie właśnie komend i wszystkiego naprawdę tutaj jeszcze polepszy sytuację. A co za tym idzie, skrzynki pewnie trochę podlecą inne, które już nie są w puli dropu, bo ludzie będą bardziej otwierać, co się z tym wiąże i wtedy co się dzieje? Ceny skinów również powinny polecieć jeszcze wyżej, więc a propos, czy warto teraz sprzedawać? Generalnie jest to trochę taki coin flip. Dlaczego? No bo warto sprzedawać, jeżeli CS nic nie będzie wprowadzał. To ryzyko też jest duże, no oczywiście. <laughs> CS rzadko coś wprowadza i są leniwi, więc coin flip jest taki, że warto ogólnie sprzedawać, bo już są ceny dosyć spoko, zaczynają się robić fajne i tak dalej, ale wydaje mi się, że to mogą sobie jeszcze podlecieć, więc tutaj jak kto woli, zostawiam wam tutaj do sprecyzowania sobie, jak wolicie. Według mnie, ja jeszcze bym podtrzymał, zależy chociaż też jaki skin konkretnie, bo to też jest różne, jakie macie skórki i coś się zastanawiacie, ile wam podleciało, ale generalnie właśnie to zależy, to też jest dobra odpowiedź, ale ja bym jeszcze trzymał i troszkę przygrindował, chociaż na przykład przy naklejkach taka sytuacja już fajna nie jest. Dlaczego? Czy teraz warto sprzedawać naklejki? Generalnie jeżeli nie chcecie stracić jeszcze więcej i chcecie się pozbyć czegoś i nie potrzebujecie kasy, to oczywiście, że warto. Ale dlaczego według mnie aktualnie jest nie warto? Mamy przede wszystkim nawet, patrzcie, to Antwerp tam wyskakuje, patrzcie, ile kosztują kapsuły same z Antwerpu. Aktualnie to jest cenowy dramat, że tak można powiedzieć, bo to jest naprawdę niskie są ceny. Złoty 93 pretendenci. No, kandydaci 2,30 i legendy 2,80. Te ceny są naprawdę, naprawdę tutaj niskie. A co za tym idzie? Nie ma jeszcze promocji na Kopenhagę. Co jeżeli przyjdzie promocja na Kopenhagę i ludzie będą więcej kupować kapsuł z Kopenhagi i tak dalej? I nie wiadomo też, ile Kopenhaga będzie, to też będzie zależało od tego wszystkiego tutaj. Bardzo dużo jest czynników, których jeszcze nawet nie wiemy. Ale co jeżeli dojdzie jeszcze, uznajmy, Kopenhaga, Sztokholm też jest teraz tani. Jak większość eventów, więc tak naprawdę ja tutaj, jeżeli chcecie się pozbyć, to śmiało. Bo może przyjść jeszcze gorszy czas i będziecie bardziej w dupę, ale według mnie to są takie niskie ceny, że jak dla mnie po prostu nie warto oczywiście i też nie polecam nikomu, ale jeżeli ktoś potrzebuje i chce, no to wiadomo, i się kryje, znaczy kryje, jest otwarty z tym, że straci, to się może tak robić. Ale generalnie jak dla mnie po promocji, jeżeli promocja szybko minie, powinny trochę stać też nastać trochę też jaśniejsze czasy, tym bardziej, że ten Antwerp, jak dla mnie, kto by co powiedział, jest za tani. Ktoś może powiedzieć, nie no nie, jest tego w kurwę, jest nawet za drogi, czy tam dobra jest cena. Jak dla mnie jest troszkę za tani Antwerp, nie mówię, nie mam, żeby inwestować, bo ta cena pewnie jeszcze spadnie, ale jak dla mnie jest po prostu za tani. Ja coś tam jeszcze dokupię pewnie, bo już nie mówię o dużych ilościach, bo tych inwestycji już za dużo trochę jest i trzeba coś innego też powkładać pieniążki, ale na pewno coś jeszcze będzie dokupowane i wydaje mi się, że to dosyć ciekawa sytuacja. A propos naklejek i skinów, skiny się trzymają teraz lepiej od naklejek, ale generalnie też, no, skiny od zawsze praktycznie się dobrze trzymają w ceną i skiny zawsze są taką pewną inwestycją, która rośnie po czasie i tak. W sumie skrzynki też można tak powiedzieć, ale skrzynki są bardziej randomowe, możecie kupić naprawdę na dużych górkach. W skinach tak dużo rzadziej się składa, że po prostu kupicie na strasznie dużej górce. Wiecie, o co chodzi. To było tyle. Możecie strzelić subika na moim kanale po więcej filmów, szubika, suba, łapkę w górę zostawić. Trzymajcie się, kodzik ELzard. Cześć, cześć.